Cześć i witajcie, Owczar z tej strony. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku odwiedziliśmy, odwiedziliśmy psychiatryk. No nie ukrywamy, no to było dosyć chore gówno. Więc teraz idziemy spotkać się z Lidią i Camilo. Zobaczymy, co oni mają do powiedzenia. Tylko oni są tu w środku? No, otwórz.
No. Krótka scenka. Siema.
O, siema mordo.
Dzięki Bogu, Kyle. Udało ci się.
Oj.
Osłabiona.
Kurwa, ledwo. Naprawdę mało brakowało. A jak z tobą, wszystko okej?
Och, przepraszam. Alarm ściągnął uwagę zarażonych i straciłam nad nimi kontrolę.
Masz neurozynę?
No, trzymaj.
Dziękuję. Miejmy nadzieję, że zadziała i Lidii uda się uzyskać silniejszą i trwalszą kontrolę nad zarażonymi.
Och, co by nie mówić, nie jest to przyjemne.
Atakują nas! Powtarzam! Atakują ratusz! Keller, mów do mnie, co się dzieje?
Znowu?
Crane? To Baron! Baron chce nas zabić!
Kurwa.
Idź, Kyle. Zbierzemy ludzi i spróbujemy pomóc.
Przyjąłem, już do was biegnę.
Czasówka, sto procent.
Zawsze z ratuszem to jest kurwa czasówka. Tak, czasówka.
Czy nie?
Nie myliłeś się. Dobra. Staniemy kurwa z tym frajerem twarzą twarz.
Hej, słyszysz mnie?
Florence, czego ty kurwa jeszcze ode mnie chcesz?
Chcę cię przeprosić.
O kurwa.
Wiedziałem.
Pierdol się, na chuj mi takie przeprosiny.
Kyle, zostawmy to na potem. Teraz musimy uratować moich ludzi.
To zratuj.
Tak, a wcześniej kurwa przed nimi kurwa uciekłaś kurwa.
Kyle! Umieścili przy bramie urządzenie ściągające zarażonych.
O nie. O nie, o nie, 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 nie.
O kurwa, ile tu ludzi jest.
Kurwa. Kurwa. Muszę się uleczyć. Dobra, ty się nimi zajmij, a ja kurwa ten. Wyłączam to. Koniec. Koniec kurwa tej zabawy. Leżeć kurwa.
Ja robię festyn wrócenia głów.
Leżeć kurwa. Nie ruszaj się nawet.
Są na dachach! Używają granatów gazowych.
O kurwa.
Ja
Rakiety.
Ściągają zarażonych.
pierdolę. No tak, czerwony gaz, używałem
Nie.
Musisz ich powstrzymać.
czerwonego gazu.
By jakieś mutanty nie przylazły.
He, nie wykrakaj kurwa tylko tego, proszę cię.
Baron atakuje ratusz. Chyba zaloty dobiegły końca i wybuchła otwarta wojna.
A. Tam musimy iść, dobra.
O Boże. Spodziewaliśmy się, że do tego dojdzie.
Próbuję im pomóc. Odezwę się później.
Dobra. No biegnij, skurwielu. Szczerze, dosyć dużo czasu dają na to. Kurwa, pluje, pluje coś na mnie, jak, jakieś ścierwo.
Łe!
No włażesz, kurwa, na tą górę.
Co nie kurwa obserwuj, zaraz się pierdol wpuszczę.
Leżę ci, kurwa, skurwysynu. Dobra, zajmij się nim.
O fuck!
Kurwa, to, to jeszcze... Snajper, snajper! Uważaj. O kurwa. Kurwa, mam tu dwóch.
No nie trafiłem z kopa mu.
Ja się zajmę snajperem.
Oż! Boże, nienawidzę tych ataków zamaszystych. No nie umiem kurwa walczyć dzisiaj. Czy jestem zjeb? Chuja zrobisz. Pierdalaj z tego dachu. Jeszcze kurwa żyjesz.
Ja bym go zostawił, żeby go zombiak wpierdolił.
No jeszcze ktoś czy tyle. To zjebów. No przecież wszyscy.
Kyle! Jest ich więcej!
A, już trzeba było czekać na te.
O, granat ręczny. Uuu, rzadki. Dobra. Ty idziesz do tego bliżej, ja do tego dalej.
Ła. Czekaj, tego bliżej?
No masz tam jednego bliżej. Ja idę na drugi koniec miasta.
A tam idziesz, dobra. My się trochę nie dogadaliśmy, bo zaczęliśmy iść we dwójkę w to samo miejsce.
Nie, to by nam zajęło trochę, kurwa, dużo czasu. No kurwa, włażysz nie do tego budynku, tylko na budynek spierdolino. Kim jesteś, kurwa, twoim koszmarem, gnoju?
No, kurwa, Crane. Wspinaj się, proszę cię.
No, wejdziesz tu, kurwa?
Nie! Zrzucił mnie, kurwa, i zabił, no. Zajebiście, kurwa. Się nie resetu nie mogę zrobić. Odrodzenie.
O ty kurwo.
Ja pierdolę.
Leżeć, kurwa.
Ja nie żyję jak coś. Tylko mam czekanie na odzyskanie.
Co ty gadasz?
No, mnie z budynku mnie zrzucił, kurwa.
Odejdź ode mnie!
Kurwa, silnym atakiem, tak chuj wiecie.
Leżeć, kurwa.
Ja pierdolę.
Dobra, idę tam.
Kotwiczką się fajnie przeskakuje między budynkami i szybko się tam pokonuje te dystanse.
Kurwa. Za mocna ta kotwiczka. No wypierdalaj, kurwa, trupie jeba... Jebane trupie, kurwa. Już tam lecę.
Tam jeden tylko to jest ten typ do pokonania, tylko on mi wyjebał jakiś silny atak, mnie zrzucił.
Już tam lecę.
Idiota, jebany.
O, o!
O, no właśnie.
Muszę więcej tych, kurwa. O ty kurwa.
Pierdol.
Przeładowuję!
I coś tam Dixa się dzieje.
Gdzie to kurwa jest?
Widzi?
O, tu jest.
Dziwne, że jak ja na przykład sobie tu leżę, to że mnie zombiaki nie atakują. Na przykład, że mnie nie są zabić.
A gdzie ty kurwa leżysz? Gdzie ty kurwa leżysz?
Przy budynku. Pod budynkiem jakby. W sensie niżej budynku.
Dobra, na dachach czysto.
Pozbądź się tych granatów gazowych. Przyciągają zbyt wielu zarażonych.
Zaraz.
Ale gdzie ty kurwa jesteś? Dosłownie przy budynku, pod budynkiem. Gdzie?
Dobra, żyję już. Bo się scenka za- zaczęła inna. No na ulicy leżałem sobie po prostu.
Okej, dobra. Ale to jest w chuj ulic.
Nie widziałeś ikonki mojej?
Nie.
Aha.
Właśnie nie widziałem. To trochę trudno zauważyć, kurwa.
Dobra,
Akurat w tej grze trudno zauważyć.
dobra, trudno. Ważne, że, ważne, że żyję i że się misja nie zjebała.
Dobra, lecimy dalej. Oczy się.
O nie, witchka tu jest. Puśćcie tej latarni. Nie podniósł tego? Nie podniósł.
O kurwa, ta łyczka faktycznie. Leży. Leży zajebana.
Boże Chryste. Oho.
Ja pierdolę.
Co teraz?
Co się dzieje?
Teraz to mamy totalnie przesrane. Zbliża się jakiś kurewsko wielki bydlak.
Czołg.
Powstrzymaj go!
Czyżby nasz kolega?
Jezus Maria!
Jakaś chimera jebana.
Kolejna.
No chimera po prostu.
Dobra, bestia uruchomiona, kurwa.
To ja się zajmę tymi małymi na razie. Zombiakami. Masz te bestie, to na razie nie podchodzi.
Kurwa, ja muszę wejść trochę wyżej, bo muszę naprawić, kurwa, siekierę.
No ja pierdolę, co za dziwka.
Dobra.
E, gdzie ja mam karabin? A moje pompy sobie wezmę. Spierdalaj. Pierdolnij coś zaraz.
O, wow, dostałem, kurwa. Wypierdalaj pan.
Dobra, na, na szczęście... No co? Wyjebało ją.
O, oła.
Koniec amunicji.
Dobra, napierdalam w niego.
No, ale zmadowany jest na mnie. Może co ja kliknąłem? Nie to chciałem.
Chodź tu, chuju.
Ja pierdolę. Gdzie jest ten łuk jebany?
O kurwa.
No.
Szyj. Jara się kurwa strzela.
Chłopak. No. Pierdolona doniczka z kwiatkiem.
O.
Gówno.
Leżysz, chuju.
Giń w końcu, pieprzona poczwaro.
<laughs>
Hmm.
Kurwa, uwielbiam jego teksty, kurwa, w tej części. Uwielbiam.
Skitu. I to w ku... Ja pierdolę.
No nie!
<laughs> Nie. Nie, nie.
No, jebany zombiak.
O!
Boże, ja się beczkami będę bawił kurwa teraz.
O kurwa, ja pierdolę, ja już mam tego dosyć, nie? Ich posrało, kurwa. Kurwa, nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Muszę się uleczyć.
Tam amunicji, kurwa. Tam była amunicja przy skrzynce, ja muszę do niej pobiec na szybko. Gdzie ona jest? Tutaj. Muszę do pistoletu, do karabinu i do pistoletu. Gdzie mam karabin? Karabin tu jest.
Kurwa, zjebie, spierdolony. No nie, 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 oczep się. Oczep się. Idę na dach, kurwa. Ja się muszę uleczyć na
No, kurwa! Jeszcze ten zjebany z dupie ząb, dupio zombiak musiał mnie kurwa złapać. Ja to piszę.
A ja rzucam, kurwa, granata.
Tak, ja amunicji do pistoletu. Nie mam żadnej.
O kurwa.
Kurwa, kurwa, kurwa!
Kurwa, nie, niedojebane, kurwa, potwory.
Skup się na jednej. Pomogę z drugą.
O.
Tylko nie wiem, która to która. Nie wiem, która ma mniej H P.
No ej, mi się wydaje, że ta, która ma mniej żyć.
Nie wiem, ja umarłem chuj wie od czego prawie.
Okej, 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 okej. Wycofka, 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 wycofka.
Dobra, nie macie, kurwa.
Nie, nie, umrę zaraz. Nie! To mnie kurwa zabiło!
Gdzie ty jesteś?
Tobie.
Już ci pomagam.
Faktycznie. To mnie kurwa zabiło. O, żyję. Kasemka mnie uratowała.
Albo pomogła z drugą, czyli kontrolowała tą drugą, żeby, żeby zabijała drugą chimerę. Kurwa, dobre.
Udało się.
Nie, poszła sobie po prostu, kurwa.
Masz kurwa tupet, żeby pokazywać mi się na oczy.
Masz pełne prawo być wściekły.
Co ty nie powiesz?
No, uciekaj, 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 dawaj, dawaj.
Tylko mnie wysłuchaj.
No to słucham. Masz jedną pieprzoną szansę.
Posłuchaj, ludzie barona schwytali mnie wraz z patrolem wkrótce po tym, jak uruchomiłeś elektrownię. Myślałam, że zginę, że to mój koniec. A baron postawił mi warunek. Gdybym cię nie wydała, zabiłby nie tylko mnie, ale też wszystkich moich ludzi.
Nie mogłaś tego powiedzieć?
I co takiego byś zrobił? Zginął z nami wszystkimi? Mogłam poświęcić ciebie albo resztę. Każda decyzja byłaby zła.
Zawarłaś pakt z diabłem.
Dla ciebie wszystko jest czarno-białe. Ale to nie jest takie proste.
Gdzie byłaś przez cały ten czas?
W jakiejś jamie w lesie, wyrywając sobie włosy z głowy i zaglądając w lufę pistoletu.
To co dokładnie stało się w kopalni?
Ja przepraszam, uciekłam. A potem baron zmienił zdanie i zresztą sam wiesz, co zrobił. To wszystko było na nic. A potem usłyszałam o ataku barona, o tym, co zrobiłeś dla ratusza. Po tym, co ja tobie zrobiłam. Po mojej zdradzie. I zrozumiałam, że muszę zacząć działać.
Dopiero teraz zrozumiałaś.
Żołnierze. A nie, sam baron. Gada sam sobą. Tak mi się wydaje.
Lidia przyjechała. Nie, Lidia przyjechała.
A, Lidia? Myślałem, że żołnierze i ten.
Kyle, wszystko w porządku?
Lidia, to byłaś ty, prawda? Dziękuję. Uratowałaś mi tam tyłek.
Ten lek, który zdobyłeś, zmienił wszystko.
Mocno klepie.
Rozwinęłam swoje zdolności. Och, coś niesamowitego.
Lidia? Ty żyjesz?
Wszyscy
No nie, kurwa, nie
Żyje ona?
żyjemy.
żyje.
Nie dzięki tobie.
Zrobiłam to, co musiałam zrobić.
Wypędziłaś nas. Posłałaś na śmierć. Ale jak widzisz, żyjemy. I mamy się dobrze.
Ale jak?
Nauczyliśmy się panować nad infekcją. Wykorzystywać ją. Ty nie widziałaś w nas ludzi. Widziałaś tylko zagrożenie. A teraz co widzisz?
Masz rację. Przepraszam. Naprawdę przepraszam. Myliłam się co do wielu rzeczy.
Dobrze, Florence. Być może czas zapomnieć o przeszłości i skupić się na tym, co przed nami.
Zgoda. Baron jest naszym wspólnym wrogiem. Jeśli chcemy go pokonać, to musimy działać razem. I im dłużej czekamy z atakiem, tym gorzej dla nas.
Tylko jak? Jego twierdza jest nie do zdobycia. Nie damy rady się nawet do niej zbliżyć.
Wybawić.
Dlatego musimy go stamtąd wywabić.
Jakiś pomysł?
Baron robi wszystko, żeby odnaleźć bestię. Złapmy ją. To sam do nas przyjdzie. Jestem pewien, że to zadziała.
Może i zadziała, ale jak chcesz to zrobić?
Mamy coś, czego nie ma Baron. Telepatię.
Co?
Sven, weź dwóch najlepszych telepatów i idźcie do lasu. Spróbujcie zlokalizować bestię. A jeśli się uda, natychmiast dajcie znać.
Musimy zastawić pułapkę.
Sven. Przecież on jest Sven.
Znam idealne miejsce blisko naszej jaskini.
E, no tak, faktycznie, kurwa. <laughs> Pierdolę, my jesteśmy tępi.
Dobra, ale jak ją tam ściągniemy?
Tak jak oni zwabili zarażonych na plac. Za pomocą tego gazu.
To może zadziałać. Skąd chcecie wziąć ten gaz?
Z fabryki E and F. Tam go produkują i tam Baron trzyma zapasy.
Dobra, wiemy, co robimy. Kyle, ty idziesz do fabryki po kanistry z gazem, a ja i Florence skupimy się na zastawieniu pułapki.
Przy odrobinie szczęścia to się może udać.
Na pewno się uda.
Po ciałach wyjebane.
Achievement. Wzmocniona telepatia. Przetrwaj eksperyment terenowy. Okej, jeżeli chodzi o ten odcinek, to wszystko. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Dawcio też się również z wami żegna. Trzymajcie się. Hej!
Cześć.